Wierni we mszy łacińskiej nie są znudzeni, nie żują gumy, tylko oni rzeczywiście wewnętrznie, zewnętrznie chcą uczestniczyć.
No to z całą pewnością można powiedzieć, niezależnie od intencji, to dzisiaj przede wszystkim no, katolicy tradycyjni są najbliżsi temu, co wtedy właśnie na Soborze, w co Kościół wierzył.
Weź świętego Tomasza z Akwinu, weź tradycyjny katolizm, studiuj. I to są sprawdzone przez Kościół, napisane przez świętych. Nie możesz spać z tego. Nikt nie może po prostu ciebie zabronić to czytać. Czytaj. A jak wtedy są święci, prosi księdza, dziękuję, że ksiądz mi potrafi, bo, bo, bo pokazał właściwie ten skarb.
W czasach zupełnego chaosu, w czasach zupełnej niestałości, zamętu pojęć, wielu ludzi jest przyciąganych przez tradycję właśnie przez jej stałość, właśnie przez jej precyzję, właśnie przez jej jasność. W tym tradycyjnym nauczaniu Kościoła katolickiego odnajdujemy odpowiedzi na wiele